czternaście błędów, które popełniasz podczas odgracania i jak ich uniknąć. Zapraszam do oglądania. Brak jasnych motywacji. Cel pod tytułem chcę posprzątać, chcę ogarnąć dom jest zazwyczaj trochę zbyt ogólny, przez co niestety, ale dosyć szybko tracimy zapał. Bardzo ważne jest wiedzieć, dlaczego to robimy. Dlatego, że wtedy jest dużo większa szansa, że faktycznie zrobimy to do końca. Bez wyraźnych korzyści, czyli właśnie tego, co wynika z zrealizowanego celu, po prostu będzie nam trudno to kontynuować. I przy pierwszej lepszej okazji, przy pierwszej większej trudności po prostu zrezygnujemy. Więc przede wszystkim przed rozpoczęciem porządkowania warto odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego zależy nam na tym, żeby uporządkować swoją przestrzeń. Jakie są powody, dla których chcemy to zrobić? I to mogą być oczywiście bardzo różne powody. Dla każdego to będzie coś innego, więc warto sobie je zapisać na kartce i wracać do nich w takich gorszych momentach, kiedy właśnie czujemy, że to nie ma sensu albo że nie damy rady, wrócić do tego, przeczytać jeszcze raz, bo to na pewno doda nam otuchy. No i przede wszystkim właśnie przypomni nam, jakie korzyści czekają na nas w momencie, kiedy już zrealizujemy ten nasz cel. Brak odpowiedniego przygotowania. Wiele osób przystępuje do odgracania, do porządkowania przestrzeni bez jakiegoś większego, wcześniejszego przygotowania. Po prostu spontanicznie zaczynamy. I oczywiście można tak też zrobić, natomiast dużo skuteczniej jest jednak się do tego odpowiednio przygotować. No, po pierwsze właśnie trzeba sobie, tak jak już wspomniałam, odpowiedzieć na pytanie, dlaczego my to w ogóle robimy. Ale okej, jak już odpowiemy, no to przechodzimy do takich już bardziej namacalnych przygotowań. Brak odpowiednich narzędzi, czy też akcesoriów, które będą nam towarzyszyć podczas porządkowania i przy tym pomagać, tak, ułatwiać tą pracę, jak na przykład worki, jakieś pudełka, pojemniki, mogą bardzo skutecznie utrudnić nam efektowne porządkowanie. Jak temu zapobiec? Ano, po prostu odpowiednio to planując. Warto rozpisać sobie, na przykład na kartce, konkretne kategorie oraz pomieszczenia, które chcemy ogarnąć. No i też na przykład zaplanować sobie, kiedy co robimy. To po pierwsze. Po drugie, przygotować sobie wszystkie potrzebne materiały, tak? Czyli worki na śmieci, jakieś kartony, na przykład rękawiczki, nie wiem, jakąś szmatkę do przecierania półek, szuflad i tak dalej. Czyli żeby w momencie, kiedy już zaczynamy porządkowanie, mieć to wszystko już przy sobie i nie rozpraszać się dodatkowo właśnie szukaniem czegoś, co nam jest potrzebne, a czego nie mamy. Warto zaplanować sobie konkretny czas. Jeżeli mamy dużo różnych zajęć i musimy tak powiedzmy manewrować tym swoim czasem, który poświęcimy na porządkowanie, no to wszystko warto sobie zapisać, tak? Zacząć od takich krótszych sesji, nawet nie wiem, dwudziesto-trzydziestominutowych, Albo w ogóle rozplanować sobie tak, że po prostu takie łatwiejsze rzeczy robimy, no nie wiem, w sesjach dziesięciominutowych każdego dnia. No wszystko zależy od Waszej sytuacji czasowej, od tego, ile możecie na to poświęcić i ile chcecie na to poświęcić, tak? Ale gwarantuję Wam, że jeżeli sobie to wcześniej zaplanujecie, to dużo łatwiej będzie się Wam do tego zabrać. Kolejny błąd to brak regularności. Takie sporadyczne sprzątanie przeplatane długimi przerwami to niestety, ale prosta droga do powrotu bałaganu. Kiedy nie utrzymujemy regularnego rytmu, trudniej jest złapać motywację i przyzwyczaić się do porządku. Często odkładamy sprzątanie na później, które nigdy nie nadchodzi, a potem czujemy poczucie winy i frustrację. A brak regularności powoduje to, że my nie jesteśmy w stanie wypracować sobie pewnych nawyków, które będą pomagać nam długoterminowo utrzymać ten porządek. Przez co bałagan rośnie i w pewnym momencie po prostu przerasta nasze możliwości. Więc warto po prostu ustalić sobie konkretny czas. No tak jak już wcześniej wspomniałam, dobrym też takim motywującym sposobem jest ustawienie minutnika, na przykład na dziesięć minut, na pół godziny, na godzinę, no w zależności ile sobie tam wcześniej ustalicie. I w tym czasie poświęcacie się tylko porządkowaniu. I jest duża szansa, że nawet jeżeli to będzie dziesięć minut czy trzydzieści minut, to zrobicie dużo więcej, bo będziecie właśnie tacy zmotywowani, że chcecie się wyrobić w tym czasie i zrobić jak najwięcej, niż jakbyście właśnie na przykład nawet to tak rozciągali na parę godzin, nie wiem, raz w tygodniu. Jeśli interesuje Cię temat odgracania domu, to zerknij koniecznie na mój e-book trzydziestodniowy detoks przestrzeni, w którym zebrałam takie najważniejsze wskazówki i porady dotyczące właśnie pozbywania się nadmiaru i zbędnych rzeczy, które pomogą Ci ogarnąć chaos nie tylko w domu. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, masz motywację, chcesz działać, ale dopada Cię ten paraliż decyzyjny, to polecam również moje karty do declutteringu, które poprowadzą Cię przez cały proces krok po kroku. Numer cztery. Nierealistyczne oczekiwania. Wiele osób ma taki plan i takie marzenie, żeby ogarnąć raz, posprzątać i odgracić dom raz i po prostu mieć z głowy już na całe życie. No ale niestety to tak nie działa, bo porządki to jest po prostu proces. Proces, który tak naprawdę nigdy się nie kończy, po prostu z czasem staje się dużo łatwiejszy, dużo taki bardziej naturalny. W momencie, kiedy tych rzeczy jest mniej, no to oczywiste jest, że po prostu nie musimy już na to poświęcać tyle czasu, ale jednak ta regularność jest ważna. Warto wziąć pod uwagę to, że ten bałagan nie zrobił się z dnia na dzień, tylko to trwało lata, więc my też nie możemy liczyć na to, że my po prostu z dnia na dzień ogarniemy ten bałagan o tak, jak gdyby nigdy nic. Jeżeli tak do tego podejdziemy, jeżeli tak się nastawimy, no to niestety, ale czeka nas po prostu em, frustracja, niezadowolenie i po prostu ogólnie taka złość na samego siebie, że nie dajemy rady. A nie o to chodzi. Likwidacja kilkuletniego nagromadzenia rzeczy wymaga cierpliwości i czasu. A właśnie perfekcja może tylko nam przeszkadzać, wręcz blokować nasz postęp. Więc przede wszystkim tutaj warto podejść do tego bardzo realistycznie.
Nie wyobrażać sobie za dużo, nie nakładać na siebie zbyt dużej presji, pogodzić się z tym, że nie będzie idealnie, że czasami będą gorsze momenty, że nie uda nam się tego zrobić szybko, tylko po prostu będzie to trwało. I tutaj na pewno pomocne będzie podzielenie sobie tego sprzątania na takie mniejsze kroki, dlatego że ich realizacja będzie przynosiła nam już satysfakcję, tak? Będziemy mogli odhaczyć kolejne miejsca i to po prostu pomoże nam dużo łatwiej i dużo przyjemniej przejść, przejść przez ten cały proces odgracania. I żeby jeszcze bardziej dodać sobie motywacji, warto każdy taki nawet mały sukces w jakiś sposób tam świętować. Wiadomo, nie mówimy, że za każdym razem to ma być nie wiadomo co, ale warto po prostu tak poklepać się po ramieniu i powiedzieć: dobra robota. Błąd numer pięć. Zaczynanie od trudnych miejsc. Kiedy zabieramy się za odgracanie, to może pojawić się taka myśl, że może lepiej na początku e, zrobić to, co najtrudniejsze, żeby mieć z głowy i później już po prostu będzie, powiedzmy, z górki. Czyli myślimy tutaj o na przykład ogarnięciu piwnicy, strychu, garażu, czy nie wiem, jakichś tam starych szaf, w których jest pełno różnych rzeczy. No bo mamy nadzieję, że właśnie jak już to zrobimy, to będziemy po prostu już tak rozgrzani, zmotywowani, że to poleci dalej. Natomiast no, moim zdaniem to jest błąd. W przypadku jednej osoby okej, to się sprawdzi, natomiast w większości przypadków jednak może to być ten przysłowiowy gwóźdź do trumny. Ja tutaj raczej polecam właśnie zacząć wręcz przeciwnie, od czegoś prostego, od czegoś, co też nie będzie wzbudzało jakoś dużo emocji, na przykład od łazienki, szuflady z bielizną, jakiejś tam jednej półki, tak, czyli coś takiego bardzo neutralnego, bo warto pamiętać o tym, że to właśnie efekty naszej pracy motywują nas do działania, więc jeżeli zaczniemy od prostych rzeczy, to szybko te efekty zobaczymy. Zaczynając od, nie wiem, garażu, czy od piwnicy, która jest mocno zagracona, w której po prostu dużo się dzieje, jest dużo tych rzeczy, trzeba nad wieloma aspektami się zastanawiać, tak? No to to może właśnie wręcz nas zniechęcić, zdemotywować, bo to będzie trwało dużo dłużej. Efekty będą wymagały więcej czasu, więcej zaangażowania, więc lepiej zostawić sobie to na później, kiedy już właśnie będziemy wdrożeni, będziemy już dużo pewniejsi siebie niż na początku. Numer sześć. Myślenie, że trzeba pozbyć się wszystkiego. Porządkowanie, odgracanie wcale nie oznacza tego, że my mamy pozbyć się wszystkiego albo większości naszych rzeczy. W ogóle nie o to chodzi. Przede wszystkim mamy pozbyć się tego, co jest nam niepotrzebne, tego, czego już nie używamy od lat, e, czego nie planujemy używać, co się tylko niepotrzebnie kurzy i właśnie zagraca nam tą przestrzeń, zabiera nam to miejsce i tylko pogłębia ten chaos. Wszystko zależy od naszych potrzeb i naszych priorytetów. Tutaj nie chodzi o to, żeby kierować się tym, co ktoś mówi, tak? Tylko przede wszystkim tym właśnie, czego my oczekujemy od tych naszych porządków.
Ile rzeczy chcemy zredukować, tak? Bo być może mamy czegoś dużo, ale jednak nie chcemy się pozbywać, nawet większości, tak? Wolimy sobie to zostawić, ale jednak chcemy przejrzeć te rzeczy i mimo wszystko em, pozbyć się czegoś, co faktycznie nie jest nam już potrzebne, tak? Więc warto tylko podejść na spokojnie, zaplanować sobie wszystko, bez jakiegoś nacisku, bez presji, po prostu na luzie przechodzić od jednego miejsca do kolejnego i po prostu zastanawiać się, jak w naszym przypadku będzie najkorzystniej. Kolejny błąd to odgracanie cudzych rzeczy. Porządkowanie rzeczy innych domowników może nie tylko być niekomfortowe, ale również generować konflikty. Każdy ma prawo do własnej przestrzeni, do posiadania własnych rzeczy i o decydowaniu o tym, co jest mu potrzebne, a co nie. Pozbywanie się czyichś rzeczy bez ich zgody, no jest moim zdaniem nie fair, tak? I może generować właśnie takie napięcia między ludźmi. Myślę, że nawet jeśli właśnie chcemy odgracić, bo na przykład nasz partner ma dużo różnych gratów, których nie używa, to jednak moim zdaniem lepiej to z nim skonsultować, zanim po prostu okaże się, że wyrzuciliśmy coś, co było dla niego ważne. Więc ja generalnie polecam przede wszystkim, zwłaszcza na początku, skupić się na tych rzeczach, które należą do nas, zachęcając przy tym rodzinę do tego, żeby włączyła się w porządkowanie, pokazywać korzyści, tak jakby dzielić się korzyściami i takimi praktycznymi wskazówkami, jak mogą to zrobić sami. Nie krytykować, nie wywierać presji, a raczej wspierać, tak? Po prostu pomagać, ale też nie zmuszać nikogo do pozbywania się rzeczy, których pozbyć się nie chce. Błąd numer osiem. Utknięcie przy trudnych przedmiotach. Przedmioty o dużym ładunku emocjonalnym, takie jak na przykład pamiątki rodzinne, mogą zatrzymać albo przystopować cały nasz proces odgracania. Zdarza się, że przez długi czas no, nie jesteśmy w stanie zdecydować, nie jesteśmy w stanie się z nimi rozprawić, że tak powiem, no bo wywołują duże emocje, przywołują wspomnienia, no i po prostu jest to trudne. Co więc zrobić w takim momencie? Po prostu odłożyć to na bok i wrócić za jakiś czas, kiedy będziemy pewniejsi siebie, kiedy będziemy czuć się na siłach, po prostu się z tym skonfrontować. Można poprosić też kogoś o wsparcie, kogoś bliskiego, tak? Na przykład kogoś, kto również ma jakieś emocjonalne powiązanie, przywiązanie do tych rzeczy, nie wiem, na przykład rodzeństwo, tak? Rodzica, męża, czy nawet dzieci. Natomiast też ja mam cały film na temat tego, jak właśnie pozbywać się rzeczy sentymentalnych, więc link do tego filmu zostawię Wam w opisie, tam dam kilka wskazówek takich, które mogą pomóc. Wiadomo, że każdy z nas jest inny, na każdego będzie działało coś innego, jedne osoby są bardziej, inne mniej sentymentalne, więc no tutaj też w, w, oczywiście to trzeba brać pod uwagę, że no, dla jednej osoby to będzie problematyczne, dla innej dużo, dużo mniej, tak? Wiadomo, że właśnie z rzeczami, z którymi łączy nas jakaś więź, właśnie jakieś wspomnienie, tak, jakaś emocja, Ogólnie z reguły są trudniejsze do odgracania, no bo po prostu jakby czujemy takie poczucie winy w momencie, kiedy w ogóle myślimy o tym, że można byłoby się ich pozbyć albo jakiejś części z nich. No natomiast to jest jak najbardziej normalne, tak? I to poczucie winy może się pojawić, no ale to już my musimy zdecydować, czy ta rzecz jest dla nas na tyle ważna, że no nie potrafimy bez niej żyć, czy jednak no po prostu to poczucie winy jest chwilowe i ono prędzej czy później przejdzie, a tych rzeczy czy danej rzeczy nie potrzebujemy, no nawet o niej na co dzień nie pamiętamy i no i zwyczajnie czujemy, że możemy się z nią już um, pożegnać. Więc te trudne momenty na pewno będą się pojawiać, ale to nie jest tak, że nie damy rady sobie z tym poradzić. Błąd numer dziewięć. Zostawianie zbyt wielu rzeczy na wszelki wypadek. Wiele osób ma tendencję do trzymania y, rzeczy na wszelki wypadek. No i z jednej strony można powiedzieć, że jest to rozsądne, dlatego że chcemy uniknąć takiej sytuacji, w której coś nam się przyda, a nie mamy akurat tego pod ręką. No ale w praktyce, jak wiemy, prowadzi to niestety, ale do gromadzenia zbyt wielu takich rzeczy, które trzymamy, bo może kiedyś się przydadzą. Często takie rzeczy leżą wręcz latami i nigdy nie są używane, a nasza przestrzeń i umysł są przez nie obciążone. I dotyczy to również na przykład duplikatów, czyli rzeczy, których mamy więcej, a jakby służą do tego samego. Tak? To też są rzeczy, które często zostawiamy na wszelki wypadek, no a ten wypadek może nigdy nie nadejść, tak? Więc tutaj warto przede wszystkim, słuchajcie, przygotować sobie takie pytania, które pomogą nam zweryfikować, czy my danej rzeczy faktycznie będziemy kiedyś potrzebować. Oczywiście, że pewnych sytuacji nie da się przewidzieć, natomiast no, jesteśmy w stanie w jakimś tam stopniu e, określić, czy jest jakakolwiek szansa, żeby coś takiego nam się w przyszłości przydało. Żeby podejść do tego jeszcze tak rozsądniej, e, można sobie na przykład ustawić jakieś ramy czasowe, tak? Czyli właśnie takie pudełko, w którym przechowujemy rzeczy, e, które są w takiej kwarantannie, powiedzmy, tak? I zostawiamy je tam na przykład na trzy miesiące, powiedzmy. Jeżeli w ciągu tych trzech miesięcy nie skorzystamy z nich, no to po prostu się pozbywamy, tak? Warto się zastanowić, czy w ogóle używaliśmy tego w ciągu roku, dwóch poprzednich, trzech poprzednich latach, no bo pewnie i takie rzeczy mamy w swojej szafie, czy tam gdzieś przechowujemy. A jest bardzo duża szansa, że odpowiemy na to pytanie nie, tak? Nie używaliśmy tego w ciągu roku, dwóch, trzech, czterech, pięciu i dziesięciu. Takie podejście pomaga podejmować decyzje w oparciu o fakty, a nie jakiś lęk o przyszłość. Żyjemy w świecie, w którym tak naprawdę wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Błąd numer dziesięć. Nie zajmowanie się posegregowanymi już rzeczami. Może zdarzyć się tak, że posortujemy sobie już wszystko, posegregujemy rzeczy, wiemy, czego się pozbywamy i te rzeczy czekają. Czekają, czekają i czekają. A my po prostu je zostawiamy.
I mimo że już się z nimi w jakimś stopniu uporaliśmy, to jednak nie dokończyliśmy tego zadania, bo te rzeczy powinny po prostu zniknąć z naszego domu. Te rzeczy nadal zajmują nam przestrzeń i wręcz przeszkadzają, tak? To jest tak zwane wąskie gardło, w którym kumulują się te rzeczy i po prostu blokują nas przed dalszym działaniem. I ja wiem, że wiele osób skarży się na to, że no, co my mamy z tymi rzeczami zrobić. W moim e-booku, słuchajcie, poświęciłam stronę albo nawet i dwie, już nie pamiętam dokładnie, na wypisanie różnych organizacji, różnych miejsc, gdzie można oddawać zbędne rzeczy. Więc jeżeli macie mojego e-booka, no to macie już tak naprawdę tam e, propozycję, co można z tymi zbędnymi rzeczami zrobić. Jeżeli nie macie e-booka, no to musicie sobie to poszukać po prostu sami. Natomiast to nie jest tak, że się nie da, to nie jest tak, że nie ma takich miejsc, no natomiast trzeba się trochę bardziej wysilić i po prostu no, poświęcić trochę więcej czasu na to, żeby się ich tak realnie pozbyć już z domu. Dlatego zanim przystąpimy do odgracania, warto zastanowić się, co zrobimy z niepotrzebnymi rzeczami. Dowiedzmy się, tak, jakie są punkty w naszej okolicy, gdzie można oddawać takie zbędne rzeczy, tak, ubrania, nie wiem, książki, różne tam gadżety, A G D, R T V, na przykład kiedy jest termin wywozu takich śmieci wielkogabarytowych. To nie jest tak, że my nie mamy gdzie tego dać, tak. Oczywiście wiem, że tutaj wiele osób podchodzi do tego na zasadzie, że no szkoda na przykład wyrzucać dobre rzeczy. Ja się jak najbardziej z tym zgadzam, więc no warto zrobić wszystko, żeby jednak te rzeczy gdzieś trafiły w jakieś miejsce, gdzie może zostaną jeszcze ponownie wykorzystane, no ale w ostateczności, słuchajcie, poniekąd trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Jest to wypadkowa naszych decyzji, tego, że gromadziliśmy za dużo rzeczy. I teraz, no niestety, ale to jest konsekwencja, tak? Jesteśmy naocznymi świadkami tego, że nie mamy co zrobić z rzeczami, tak? Nikt ich nie chce, bo tego wszystkiego jest już tych, tyle, że po prostu wiele miejsc już nie przyjmuje, ilość tych miejsc jest ograniczona, a więc ponosimy teraz konsekwencje tego, że przez lata zbieraliśmy rzeczy i do tego powinniśmy podejść właśnie jak do takiego motywatora na przyszłość, tak? Żeby właśnie pamiętać, że kiedyś musieliśmy pozbyć się dobrych rzeczy i już nie chcemy do tego wracać. Błąd numer jedenaście. Organizowanie zamiast odgracania. Bywa tak, że boimy się właśnie, mamy to ten lęk przed tym, że pozbędziemy się o jednej rzeczy za dużo i będziemy kiedyś żałować, więc nie pozbywamy się, tylko próbujemy to wszystko jakoś organizować. Kupujemy pojemniki, pudełka, nie wiem, montujemy nowe półki, żeby tylko pomieścić te rzeczy. No ale niestety jest to błędne koło, bo ten bałagan nagle nie zniknie. Okej, my te rzeczy poukładamy, ale one nadal będą zagracać naszą przestrzeń. To jest tylko taka chwilowa ulga, a nie długoterminowe rozwiązanie. Trzeba po prostu spojrzeć prawdzie w oczy i słuchajcie, przestać się oszukiwać, że może kiedyś się przyda. Tak naprawdę chodzi tutaj o to, żeby wyjść poza swoją strefę komfortu.
I ja wiem, że to się mówi, że to już jest oklepane, bla, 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 wychodzić poza swoją strefę komfortu, no ale to jest prawda. Odgracanie, pozbywanie się rzeczy, to jakby nie patrzeć, jest robienie czegoś, co nie jest dla nas naturalne. Naturalną, najłatwiejszą drogą dla nas jest zachować nasze środowisko w takim samym stanie, jakim ono było. To nie oznacza, że to środowisko jest dla nas najlepsze. Nie, ono jest dla nas najbardziej znane, najbezpieczniejsze. I długo było tak, że ludziom brakowało rzeczy. W momencie, kiedy już mamy te możliwości, to to gromadzenie nadal w nas siedzi. Nadal dla wielu osób rzeczy równa się poczucie bezpieczeństwa. W momencie, kiedy decydujemy, że my jednak mamy tych rzeczy za dużo i chcemy się ich pozbyć, to to nie jest nagle tak, że nasze przyzwyczajenia, nasze przekonania, nasze nawyki też się tak zmieniają. Nie. To wymaga czasu, wymaga właśnie wyjścia poza tą naszą bezpieczną bańkę, zrobienia czegoś, co jest stresujące, co jest czymś nowym, czymś niepewnym. I pytanie, czy jesteśmy na to gotowi, czy nie. Nie ma cudów, to po prostu jest decyzja. Podejmujemy decyzję i albo robimy, albo nie robimy. Albo chcemy y, osiągnąć swój cel i po prostu przejść, nawet jeżeli będziemy się stresować, będziemy się tego bać, ale jednak, czy wolimy po prostu pozostać przy tym, co jest. I właśnie takie organizowanie zamiast odgracania, to jest właśnie takie, taka próba jeszcze jakiegoś ratowania sytuacji, żeby, żeby jeszcze jednak nic nie zmieniać. No ale trzeba liczyć się z tym, że problem za jakiś czas znowu wróci, tak? Bo te rzeczy nadal tutaj są. One nadal zostają, tylko po prostu są lepiej poukładane. I takie organizowanie, słuchajcie, wręcz jest dla nas szkodliwe. Dlaczego? Bo robimy sobie z tej organizacji właśnie kolejną przyjemność, kolejny powód do tego, żeby iść na zakupy. Nie o to chodzi. Najpierw odgracamy, pozbywamy się tego, co zbędne i dopiero wiedząc, ile rzeczy nam zostaje, dopiero wtedy możemy w ogóle ocenić, ile pojemników, ile organizerów potrzebujemy. Inaczej możemy po prostu znowu zostać z nadmiarem. Błąd numer dwanaście. Sztywne trzymanie się limitu. Ustalenie konkretnych limitów przedmiotów, na przykład chcę mieć tyle i tyle kubków, tyle i tyle talerzy, tyle i tyle, nie wiem, spodni, to jest moim zdaniem niepotrzebne nakładanie na siebie presji. Są osoby, dla których to będzie ok, natomiast zdecydowana większość ludzi takich limitów nie potrzebuje. Chodzi tutaj o to, żeby po prostu realnie, tak wiecie, racjonalnie spojrzeć na swoje życie, na swój styl życia, na swoje potrzeby i mniej więcej ocenić, ile tego potrzebujemy. Nie chodzi o to, żeby ograniczać się na siłę, jeżeli tego nie czujemy. Jeżeli chcemy spróbować, okej, nie ma problemu. Natomiast, no, wiecie, większość nie dąży do minimalizmu, nie dąży do tego, żeby właśnie mieć jakąś ograniczoną liczbę rzeczy i tak naprawdę to nie w tym rzecz, tak? Mamy przede wszystkim kierować się swoimi potrzebami i tym, żeby jednak ta przestrzeń stała się luźniejsza, ale To też nie musi oznaczać, że my już od razu musimy sobie właśnie narzucać, zrzucać pewne limity. Skupmy się na tym, żeby ta nasza przestrzeń była przede wszystkim komfortowa, żebyśmy się w niej dobrze czuli, żebyśmy w niej wypoczywali, żebyśmy się nie czuli przytłoczeni, żeby po prostu te rzeczy nie wylewały się, wysypywały się na nas z każdej strony. A to, ile konkretnie rzeczy sobie zostawimy, to już tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Błąd numer trzynaście. Zapominanie o ukrytym bałaganie. Bałagan nie zawsze jest widoczny, tak? To mogą być rzeczy, na które zazwyczaj nie zwracamy uwagi. To mogą być też na przykład jakieś nieuporządkowane dokumenty upchane gdzieś w szufladzie, stosy papierów, nieposegregowane zdjęcia, czy taki cyfrowy chaos. Więc warto również, oprócz tego, co widzimy, tak, na pierwszy rzut oka, również pamiętać o takich nieoczywistych miejscach, w których ten bałagan również może się piętrzyć. Regularnie sprawdzajmy e-maila, porządkujmy, opróżniajmy, pozbywajmy się, usuwajmy maile, które są już niepotrzebne, stare, e, czyśćmy spamy i tak dalej, przeglądajmy foldery na laptopie, na komputerze, na telefonie, różne aplikacje, tak, e, których nie używamy. Warto zrobić sobie listę, na co zwrócić uwagę, co sprawdzić, no bo wiadomo, że e, możemy coś przeoczyć. E, w moim e-booku również znajdziecie właśnie całą checklistę z podpunktami dotyczącymi właśnie takiego cyfrowego odgracania. I błąd numer czternaście, brak strategii utrzymania porządku. Bez planu łatwo wrócić do starego bałaganu, ponieważ porządkowanie, sprzątanie to jest nawyk, który trzeba pielęgnować. Dlatego warto stworzyć sobie taką strategię, plan regularnego porządkowania. To mogą być takie bardzo proste zasady, jak na przykład to, że każda rzecz ma swoje miejsce, tak? I wiemy dokładnie, gdzie mamy ją odłożyć. To zaplanowanie sobie takiego cyklicznego przeglądu rzeczy, tak? Weryfikowanie, czy nadal mamy w swoim otoczeniu rzeczy, których potrzebujemy, czy być może już coś jest zbędne. Wyrobienie sobie pewnych nawyków pomaga nam utrzymać porządek bez jakiegoś większego wysiłku. Okej, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jakie jeszcze według Was są błędy, które można popełnić podczas odgracania, być może takie, które Wy popełniliście i chcecie ustrzec innych przed nimi. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!